Przez Polskę przechodzą protesty wobec masowej imigracji, którą szykuje nam Tusk i którą szykuje Unia Europejska. Są też echa ostatniej manifestacji w Słubicach, którą organizowaliśmy z mieszkańcami tej miejscowości, sprzeciwiającymi się napływowi obcych kulturowo migrantów wpychanych nam przez Niemcy, a którzy nie są zatrzymywani przez Tuska i jego popleczników. W tym kontekście marszałek województwa lubuskiego, pan Marcin Jabłoński, wypowiedział na temat manifestantów, na temat polskich patriotów te haniebne słowa. Posłuchajcie Państwo.
I powiedzieć, że nigdy nie słyszałem o jakichkolwiek kłopotach z migrantami w Słubicach. W Słubicach zdarzają się owszem problemy z warchołami, którzy przyjeżdżają i blokują w sposób niezapowiedziany, niezgodnie z prawem granicę, jak w ostatni weekend niejaki pan Bąkiewicz.
A więc marszałek województwa lubuskiego z Koalicji Obywatelskiej nazwał manifestantów warchołami. Nie wiem, czy jest ignorantem i nie ma świadomości o tym, kto wypowiedział te słowa, ale ja mu przypomnę. Te słowa wypowiedział premier PRL-u, komunistycznych władz w latach 70., nazywając protestujących robotników w Radomiu warchołami. Te pogardliwe stwierdzenie miało wykluczyć tych ludzi walczących o wolność, o demokrację, o wolną, niepodległą Polskę z życia publicznego. W kontekście tych wydarzeń zginęło kilka osób, między innymi został zabity ksiądz Kotlarski, kilkaset osób zostało rannych, kilkaset osób zostało zamkniętych w więzieniach. Ale być może pan marszałek mówi to celowo. Czują się bowiem bezkarni, tak jak tamte władze komunistyczne. Czy kolejnym razem pan marszałek wyprowadzi na ulicę ZOMO, ORMO i milicję obywatelską, która będzie biła i pałowała manifestantów korzystających z przypisanego im przecież prawa do wolności zgromadzeń? Te pogardliwe słowo warchoły kojarzy mi się też ze słowami Cyrankiewicza, premiera Polski Ludowej, komunisty, zbrodniarza, który powiedział mniej więcej w ten sposób. Kto podniesie rękę na władzę ludową, to niech pamięta o tym, że ta władza ludowa tą rękę mu odrąbie. Czekam na dalsze słowa pana Jabłońskiego, czekam na dalsze słowa Koalicji Obywatelskiej, ich polityków i Donalda Tuska, którzy będą mówili nam, że odrąbią nam ręce za to, że walczymy o polskie interesy, o polskie bezpieczeństwo i o suwerenność naszej ojczyzny. Hańba wam, hańba, po tysiąckroć hańba, a wszystkich zapraszam. Przyjedźcie na 22 marca do Zgorzelca, nad granicę, na most graniczny imienia Jana Pawła II. Tam kolejny protest i kolejny sprzeciw wobec polityki nasyłania nam tutaj tysięcy obcych kulturowo migrantów. Nie ma na to zgody.